Czy wiesz, jak najłatwiej zostać przegrywem? Co wystarczy zrobić, żeby wpędzić się w spiralę uczucia przegrywania własnego życia? To gigantyczna pułapka naszych czasów, w którą wpada mnóstwo ludzi, a u podstaw której leży psychiczna alergia. Nie mam absolutnie zamiaru przekonywać Cię dzisiaj do wytartych frazesów typu porażka i sukces są tylko w głowie, zależą od Twojego mindsetu. Albo też wmawiać Ci, że wystarczy spojrzeć na jasną stronę życia i nieważne ile masz niepowodzeń na koncie, wystarczy usiąść w pozycji kwiatu lotosu, pomedytować i bez problemu można cieszyć się życiem. Nastawienie jest istotne. Umiejętność cieszenia się małymi rzeczami i życiem tak po prostu jest oczywiście ważna. Ale bądźmy poważni. W dzisiejszym świecie potrzebujemy jakiejś efektywności. I ja, i ty pragniemy czuć się kompetentni, zdolni. Potrzebujemy czuć, że coś nam czasem wychodzi. Osobiście lubię taką zasadę w swoim życiu. Coś wygrać, coś przegrać. Jeżeli mam poczucie, że w ostatnim czasie były u mnie jakieś porażki, ale też sukcesy, to generalnie mogę sobie przyznać, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Próbowałem. Coś mi wyszło, coś nie wyszło, bo to też normalne. U wielu ludzi w tym miejscu pojawia się jednak poważny problem. Ci z nas, którzy są dla siebie surowi, robią dwie rzeczy, aby skomplikować sprawę. Po pierwsze, stawiamy poprzeczkę adekwatności niezmiernie wysoko, zgodnie z własnymi, wyśrubowanymi standardami. Po drugie, przyjmujemy podejście zerowej tolerancji dla błędów, powtórek lub zmagań. W tym kontekście narażamy się na częste łamanie naszych osobistych standardów, a kiedy to robimy, to jest to wielka sprawa. Reagujemy mocno. Taką życiową postawę można porównać do alergii na orzeszki ziemne. Kiedy ktoś bez alergii zje orzeszki ziemne, wszystko jest w porządku. Natomiast kiedy zje je ktoś z alergią, reakcja jest poważna. Orzeszki ziemne wywołują pokrzywkę, obrzęk, biegunkę, a czasami nawet śmiertelny wstrząs całego organizmu. I teraz ludzie, którzy są dla siebie bardzo surowi, mają taką właśnie metaforyczną alergię na błędy. Kiedy ktoś, kto nie zmaga się z takim perfekcjonizmem, popełnia błąd, nic się takiego nie dzieje. Może poczuć się trochę zawstydzony, krzyknąć: och, mój błąd i jeśli to konieczne, po prostu przeprosić. Ale kiedy to perfekcjoniści popełniają błąd, czy to obiektywny, czy też zupełnie subiektywny, to reakcja przypomina właśnie ciężką alergię. Organizm zalewa wstyd, poczucie winy, samoocena spada na łeb, na szyję, dominuje pragnienie ukrycia się, czasem zadawania sobie nie tylko psychicznego, ale też nawet fizycznego bólu. A po takiej reakcji zazwyczaj pojawiają się postanowienia, żeby po prostu nie próbować już więcej. I tutaj pojawia się gigantyczny paradoks. Najlepszym sposobem, żeby nie trwać w porażce, jest przecież próbować dalej.
Perfekcjonistyczne nastawienie nie tylko jednak sprawia, że czujesz się przegrywem, bo nigdy nie jesteś w stanie spełnić swoich perfekcyjnych standardów, ale też łatwiej się poddajesz i rzeczywiście pozbawiasz szans na wygraną, sukces, ukończenie czegokolwiek, co jest dla ciebie ważne. A teraz być może zaskakujący dla ciebie fakt. Czy czujesz, że masz w sobie coś z perfekcjonisty? Otóż podstępna pułapka polega na tym, że żaden perfekcjonista nigdy nie przyzna się sam z siebie do perfekcjonizmu. W końcu czuje się tak strasznie nieidealny. Niestety też, wbrew pozorom, tego typu niezdrowe zapędy ma bardzo wielu ludzi, a wszystkiemu winna jest konstrukcja naszego mózgu, wymagające neurooprogramowanie. Swoją drogą, jeżeli czujesz, że dowiadujesz się czegoś ciekawego z tego filmu, uważasz, że to wartościowy materiał, to bardzo proszę zostaw subskrypcję, kciuka w górę, jakąkolwiek reakcję, to bardzo pomaga z algorytmem. Inaczej takie filmy są dzisiaj po prostu zakopywane przez YouTube. Kojarzysz takie popularne chyba dzisiaj memy z mózgiem, na przykład, że nie będzie odpoczynku, tylko i wyłącznie poczucie winy, albo mózg budzi kogoś w środku nocy i zaczyna rozpamiętywać jakieś błędy z przeszłości? Jak wspominałem, nasz mózg niestety jest skonstruowany tak, żeby utrudniać nam uczucie spełnienia i zadowolenia z siebie. Oprogramowanie naszego mózgu tylko pogarsza sprawę, ponieważ mamy naturalną skłonność do skupiania się na wadach. W roku 1965 dr M.H. Hollander, jeden z pierwszych klinicystów, który opisał perfekcjonizm jako zaburzenie, napisał, że każdy z nas, kto jest wobec siebie surowy, nieustannie rejestruje to, co jest złe i rzadko skupia się na tym, co dobre. Tak intensywnie szuka wad lub skaz, że żyje tak, jakby był inspektorem na końcu linii produkcyjnej. Swoją drogą w dzisiejszym materiale opieram się na bardzo ciekawej książce How to be Enough. Wyłącz samokrytykę, ogranicz perfekcjonizm i żyj w zgodzie ze sobą, psycholożki klinicznej i autorki poradników psychologicznych Ellen Hendriksen. Książka rozpracowuje w bardzo ciekawy, praktyczny sposób nie tylko zagadnienia perfekcjonizmu, ale też szerzej naszego poczucia wartości oraz jak radzić sobie z takimi problemami naszych czasów jak prokrastynacja czy ciągła demotywacja. Ellen Hendriksen cenię już od dawna, zresztą kiedyś opracowywałem tutaj na kanale chociażby jej świetną książkę dotyczącą zagadnienia nieśmiałości, więc bardzo mocno polecam. Przede wszystkim dlatego, że nie tylko opiera się na najnowszej teorii dotyczącej takich zagadnień właśnie też jak perfekcjonizm, ale jest tam dużo praktycznych ćwiczeń, jak właśnie dostrzec te mechanizmy, te schematy w swoim życiu i jak się z nich uwolnić. Jeżeli temat jest Ci bliski, to link do tej książki znajdziesz w opisie tego materiału, a na kod ABSURDALNY jest teraz 40% zniżki na tę książkę I generalnie na wszystkie książki wydawnictwa MT Biznes z ich strony Rozwój Osobisty. Promocja ta trwa do 15 czerwca, do końca dnia, więc myślę, że tym bardziej warto się zapoznać. Serdecznie zachęcam, wszystko w opisie tego filmu. A wracając do tego, jak nie czuć, że przegrywamy nasze życie i rzeczywiście go nie przegrywać, może powiem banał, ale chyba zgodzisz się, że żeby radzić sobie w życiu coraz lepiej, trzeba przede wszystkim wyciągać wnioski ze swojej przeszłości i uczyć się na swoich błędach. I tutaj często jednak nasz mózg zupełnie nie pomaga. Atak dawnej żenady. Bo niestety, kiedy mając perfekcjonistyczne tendencje, mózg analizuje przeszłość, skupiając się w niej na błędach i porażkach, to woli nadawać im duży emocjonalny ciężar, zamiast konstruktywnie skupiać się na wyciąganiu tych najważniejszych wniosków. I to znów prowadzi do samonakręcającej się spirali. Po pierwsze, możesz czuć się przegrywem, bo w swojej przeszłości widzisz same błędy i porażki. Gdy mamy tendencję do surowego traktowania siebie, surowo oceniamy również naszą przeszłość. Z żalem odbijającym się w naszych lusterkach wstecznych zaczynamy myśleć o sobie jako o nieudacznikach, oszustach lub przegranych. A po drugie, nie wiem czy nie jeszcze gorsze, tego typu schematy myślenia absolutnie blokują proces uczenia się na błędach. Utrudniają proces wyciągania kluczowych wniosków, które mogłyby pomóc nam w dalszym życiu rzeczywiście coś osiągnąć. Takim bardzo niekonstruktywnym, blokującym wielu ludzi objawem są tak zwane ataki żenady, bardzo popularne u perfekcjonistów. Atak żenady ma miejsce, gdy nasz mózg bez pytania decyduje się przypomnieć nam przeszły, upokarzający lub niezręczny moment. Ataki żenady pojawiają się znikąd, zwykle gdy jesteśmy sami i robimy coś bezmyślnego. Reakcja jest fizyczna, grymas, potrzeba zaciśnięcia oczu, odruchowe otrzepanie się jak mokry pies. Dlatego, aby dać sobie chociaż szansę na wolność, lepszą samoocenę, proces uczenia się i realną poprawę życia, po pierwsze konieczne jest, aby zrozumieć fatalne przekonania. Mózg osoby traktującej siebie niezwykle surowo działa w trybie wszystko albo nic. Albo spełniamy nasze oczekiwania, albo zawodzimy. I z jednej strony warto sobie oddać i uświadomić, że nasze standardy są generalnie zakorzenione w czymś dobrym, w naszej sumienności. Często są tak wysokie, że stają się niemożliwe i nieludzkie. I dlatego zamiast nam pomagać, tylko nas ograniczają. Ciekawą listę takich bardzo niebezpiecznych, ograniczających przekonań pułapek stosował jeden z twórców terapii behawioralno-dialektycznej dr Thomas Lynch, co przytacza Ellen Hendriksen w swojej książce. Spodziewam się, że zawsze będę postępował właściwie, zawsze będę miły i troskliwy, zawsze będę podejmować optymalne decyzje, będę panować nad tym, jak inni mnie postrzegają. Będę wiedzieć, jaki jest najlepszy sposób postępowania.
Będę kontrolować emocje, doświadczenia i reakcje innych. Będę umiał dokładnie przewidzieć, co wydarzy się w przyszłości. Będę zdolny rozpoznać intencje innych. Będę mógł pokonać każdą przeszkodę lub rozwiązać każdy problem bez względu na to, gdzie i jak się pojawią. Miewasz czasem tego typu założenia? Niestety przez swoją idealistyczność powodują one tylko więcej złego niż dobrego. Bo przecież zastanów się, spójrzmy prawdzie w oczy, nikt nie jest w stanie robić zawsze tylko tego, co słuszne. Żaden człowiek nie jest w stanie dokładnie przewidzieć, co wydarzy się w przyszłości. Pomimo uporu wpojonego nam przez kulturę, która wmawia nam, że mamy się nigdy nie poddawać, nie możemy pokonać każdej przeszkody ani rozwiązać każdego problemu. Krótko mówiąc, gdy ponosimy porażkę, obwiniamy siebie, ale problemem nie jesteśmy my. Problemem jest często miara, której używamy do oceny. To jakie jest rozwiązanie? No cóż, powinniśmy urealistycznić nasze oczekiwania i dać sobie przede wszystkim coś, co jest absolutnie kluczowe, żeby zejść z drogi, która paradoksalnie prowadzi do przegrania życia. Życiowy pakiet błędów. W książce Ellen Hendriksen szczególnie spodobał mi się jeden cytat. Błędy są częścią pakietu o nazwie życie. Żale są podatkiem, który płacimy za utrzymywanie relacji międzyludzkich. Wszyscy kiedyś zawaliliśmy jakąś sprawę. Wszyscy skrzywdziliśmy jakoś osoby, na których nam zależy. Prawda jest taka, że wszyscy robiliśmy, robimy i będziemy robić czasami głupie rzeczy. Ale pomimo tego nadal możemy mieć wysokie oczekiwania, tylko musimy się nauczyć, że niespełnienie ich nie czyni nas od razu nieudacznikami, a po prostu oznacza, że żyjemy, że doświadczamy tego, co ludzkie i cały czas się uczymy. A to dużo bardziej konstruktywny proces, tylko żeby go zdrowo dla siebie wykorzystać, trzeba sobie dać na niego odpowiednią przestrzeń. Autorka proponuje tutaj bardzo ciekawy szablon alternatywny do tamtej listy niespełnialnych oczekiwań. Szablon ten odwodzi nas od myślenia w stylu wszystko albo nic, kierującego warunkową samoocenę i daje nam bardzo potrzebne w życiu pole manewru. Pozwolenie, przestrzeń do bycia zwykłym człowiekiem. A brzmi on tak, zachęcam do przeczytania sobie też w myślach. Jestem inteligentną osobą, która czasami nie zna odpowiedzi. Jestem zdolną osobą, która czasem coś popsuje. Jestem oddaną pracy osobą, która czasami nie stara się ze wszystkich sił. Jestem spokojną osobą, która czasami traci panowanie nad sobą. Jestem zabawną osobą, która czasami jest poważna. Jestem poważną osobą, która czasami się rozluźnia. Jestem osobą odnoszącą sukcesy, która czasami ponosi porażki. Jestem zdyscyplinowaną osobą, która czasami sobie odpuszcza. Jestem zdrową osobą, która czasami jest chora.
Jestem kreatywną osobą, która czasami ma blokadę twórczą. Jestem dobrym uczniem, który czasami dostaje niskie oceny. Mam dobry osąd, ale czasami podejmuję też głupie decyzje. Jestem produktywną osobą, która czasami olewa pewne sprawy. Ciężko pracuję, ale czasem zwlekam z pewnymi zadaniami. Jestem miłą osobą, która potrafi stanąć we własnej obronie. Jestem dobrą osobą, która miewa trochę żalu. Dotarłem, ale wciąż szukam. Co czujesz, kiedy wypowiadasz tego typu zdania i próbujesz je odnieść do swojej osoby? Czy budzi się w tobie lekki bunt? Ja tak przynajmniej mam, ale też wiem, że w swoim życiu miewałem i nadal miewam problemy z perfekcjonizmem. Też nie oczekuję od siebie, że będę sobie zawsze idealnie radził chociażby z tym problemem. Z drugiej strony, czy jest w tej liście coś naprawdę kontrowersyjnego, jak tak intelektualnie ją przeanalizować? Coś nieludzkiego, czy właśnie jest to obraz naprawdę fajnego, wartościowego człowieka, który po prostu daje sobie też przestrzeń na niedoskonałości. Zachęcam do zabawy i przepracowania sobie chociażby tej listy, a po więcej informacji, wiedzy, też praktycznych ćwiczeń, jak radzić sobie ze swoimi skłonnościami do perfekcjonizmu, zachęcam do książki Ellen Hendriksen. Link do niej znajdziesz w opisie tego materiału. A na kod ABSURDALNY do 15 czerwca, do końca dnia, przypominam, że jest 40% zniżki na tę książkę i wszystkie książki wydawnictwa MT Biznes na stronie Rozwój Osobisty, więc myślę, że warto chociażby zajrzeć, poszukać czegoś na siebie. Jeszcze raz link w opisie tego filmu. Z mojej strony to tyle. Wiem, że nie było idealnie, może były tutaj jakieś niedoszlifowane niedoskonałości w tym materiale, ale mam poczucie, że zrobiłem dobrą robotę. Mam nadzieję, że też tak uważasz, że czegoś ciekawego dla siebie się tutaj dowiadujesz. Jeżeli tak jest, będę bardzo zobowiązany za subskrypcję, za kciuka w górę, za jakąś reakcję, żeby pomóc też trochę z algorytmem, żeby ten film może zobaczyli też inni, którzy mogą go potrzebować. Z mojej strony to tyle. Widzimy, słyszymy się już niedługo. Do zobaczenia.